Na początek może warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest implant. Dzisiejszy implant to tytanowy odpowiednik korzenia zęba. Po wszczepieniu implantu do kości szczęki lub żuchwy, implant zrasta się z kością i po odpowiednim czasie możemy wykorzystać go jako zakotwiczenie do protezy, czyli najczęściej korony protetycznej. Implant dentystyczny stosujemy wtedy, kiedy mamy do czynienia z brakującym zębem albo z brakującymi zębami. Chcąc odtworzyć brakujący ząb, potrzebujemy wszczepić implant i do tego implantu w następnym etapie przykręcić koronę protetyczną, która już będzie odtwarzać brakujący ząb. Często zadawanym pytaniem jest pytanie, czy wszczepienie implantu boli. Odpowiedź na to pytanie jest taka, nie boli, pod warunkiem, że znieczulimy odpowiednio pacjenta. Znieczulenie miejscowe z zastrzykiem z powodzeniem wystarcza do tego, żeby ten zabieg przeprowadzić bezboleśnie. Zabieg wszczepienia implantu nie jest zabiegiem długim, trwa kilkanaście, czasem kilkadziesiąt minut i jesteśmy w stanie go przeprowadzić całkowicie bezboleśnie. Przeciwwskazania do wszczepienia implantów można podzielić na ogólne i miejscowe. E, ogólne no to ciężki stan chorego, bądź choroby ogólnoustrojowe, choroby nowotworowe, bądź przyjmowanie określonych leków, które wpływają niekorzystnie na tkankę kostną. Z przeciwwskazań miejscowych to najczęściej możemy mówić o braku odpowiedniej ilości i jakości kości w miejscu, w którym chcielibyśmy wszczepić implant. Często po usunięciu zęba dochodzi do utraty kości i żeby wszczepić implant, musimy czasem w tym miejscu tą kość na nowo wytworzyć. Czasami też musimy wytworzyć na nowo bądź zwiększyć ilość czy jakość dziąsła, które tą kość w miejscu brakującego zęba pokrywa. Także można tutaj mówić o przeciwwskazaniach miejscowych, z którymi najczęściej możemy sobie poradzić.